BMW F650 GS czy jednak Transalp 600? A może jeszcze coś innego? Dziś odpowiem na te pytania. Przejrzałem dla Was aktualne ogłoszenia na polskich portalach aukcyjnych i wybrałem najciekawsze motocykle Dual Sport Adventure do 10 tysięcy złotych. Swoją drogą, jeśli szukasz czegoś droższego, trochę świeższego, sprawdź sobie tą playlistę, która się tu wyświetli u góry. Na tym kanale jest sporo innych zestawień. W latach 1997-2003 Suzuki obok DR650 oferowało także model XF650 Freewind. Freewind to bardziej turystyczna wersja DR-ki, dużo bardziej przyjazna komuś, kto szuka spokojnej turystyki. Mają wspólny silnik teoretycznie, ale ten we Freewindzie sprawia wrażenie jakiegoś takiego łagodniejszego. XF to single 650, skrzynia pięciobiegowa, całkiem niezłe osiągi, bo mamy tutaj 48 koni, 52 Nm. Przypominam, że mówimy o motocyklach z zeszłej epoki, więc zapomnijcie tutaj o katalizatorach i innych rzeczach, które wycinają nam dzisiaj tą odrobinę mocy. Ciągnie to przyzwoicie z dołu, ma miękkie zawieszenie oczywiście i spoko owiewki. 19-calowe koło z przodu to właśnie taki ukłon w stronę spokojniejszej turystyki. Mamy przepis na takie soft enduro, taki adventure dla początkujących. Freewind uraczy Was przyjazną prostotą, także w serwisie, wygodną kanapą, przyzwoitym spalaniem 4,5 do 5,5 litra na setkę oraz swobodą użytkowania nawet dla niższych jeźdźców. Fajnie pojeździcie tym na słabych drogach, na szutrach, w lekkim terenie, a na autostradzie jakoś da sobie radę, żeby się przeturlać te 120 na godzinę. Patrząc na Freewinda, musicie wziąć pod uwagę, że to nie jest potwór, ma też swoje drobne wady, nie ma się co oszukiwać, bez wysokiej szyby, a najlepiej jeszcze deflektora będzie Wam wiało w twarz, nawet jeśli jesteście dość niscy. No i nie jest w żadnym wypadku terenówką, bo tam zawieszenia mają skoki po 170 mm, także powściągnijcie ułańską fantazję w przypadku tego motocykla, ale jeśli tak zrobicie, potrafi dać frajdę. Jest to zdecydowanie dobry wybór dla spokojnego, solowego szwendacza, no bez łańskiej fantazji właśnie, nie? Bez jakiegoś parcia na błoto. Pegaso za każdym razem jakimś cudem opierała się temu, aby trafić na jedną z moich list. No i wreszcie do tego dochodzi. Także tym razem przyglądamy się Aprilii. Co do zasady, motocykl jest bliźniakiem z BMW F650 GS, bo jest zbudowany na tym samym silniku Rotaxa. Mamy więc oczywiście singla 650 cm, łapiącego się jak większość dzisiejszych maszyn na kategorię A2. Włosi nie byliby sobą, gdyby nie dołożyli swoich 3 groszy i wsadzili tutaj jednak pięciozaworową głowicę. Dzięki temu mamy 49 koni mechanicznych, 54 Nm i wszystko ok, gdyby nie te dwa typowe problemy. Po pierwsze uszczelka pod rzeczoną głowicą, no i sprzęgiełko rozrusznika. Dołóżmy problemy z przegrzewającym się regulatorem pod kanapą, no ale to taki problem, wiecie, generic, taki Szeroko występujący. Prędzej czy później regulator pada w końcu w każdym motocyklu. Dlaczego Pegaso może być interesującym wyborem? No bo jest to taka po prostu ciekawsza alternatywa dla mega oklepanego BMW F650 GS-a. Jeśli chcesz coś z lepszym zawieszeniem, bo są wersje z upside downem, coś z lepszymi hamulcami, no i ewidentnie nie BMW, to Pegaso jest fajną alternatywą. Musisz wziąć jednak na klatę, że nie jest aż tak popularna, troszkę trudniej o części i o serwisowanie. No i nie jest tak pancerna jak Bawara niestety, ale jeśli to wszystko jesteś w stanie przełknąć, to Pegaso będzie naprawdę cieszyć. No ale jak już tak nagadaliśmy o BMW, to trzeba o nich wspomnieć. Pierwsza na tapecie ląduje Funduro, czyli starsza BMK. Silnik to znowu single Rotaxa, zaopatrzony w gaźnik. Generował 48 koni i 57 Nm aż. Motocykl w swej konstrukcji bardzo przypomina pozostałe modele z dzisiejszego zestawienia, a zatem mamy tutaj 19 i 17 cali, jeśli chodzi o koła, stosunkowo niewielki prześwit i osiągi wystarczające do lightowo-terenowej turystyki, najlepiej w wydaniu solo. Funduro produkowano w latach 1993-2001 i motocykl dziś moim zdaniem mocno postarzały wizualnie, jednak się przyjął. Odpowiada za to znów względna prostota, niezawodność i łatwość obcowania z nim, nawet dla początkujących. Główne problemy to słaba ochrona przed wiatrem i brak jakiejkolwiek kultury pracy poniżej 3000 obrotów. Dziś zwracajcie uwagę na zaniedbane i dojechane sztuki, jak ze wszystkimi starociami mogą się zacząć problemy i wielomiesięczne szukanie drogich części. Zanim produkcja Funduro tak naprawdę dobiegła końca, pojawił się kolejny model, czyli F650 GS. Tego motocykla nie trzeba przedstawiać. Umówmy się, mały GS to zawsze dobry pomysł. Więcej o nim znajdziecie w filmie, który wyświetli Wam się tutaj, a dziś tylko garstka informacji. Zasilanie Rotaxa zmienione z gaźnika na wtrysk. Kilka bajerów, takich jak ABS i grzane manetki w opcji. Dostajemy też bak pod tyłkiem, no i tą dyskusyjną stylistykę. I jak to u BMW. W 10 tysiącach będzie ciężko o to, ale dla tych z Was, co lubią off-road znacznie bardziej, wyszła także wersja Dakar na większym kole z przodu, z wyższym zawieszeniem, no i generalnie lepiej w teren. Tak jak wspomniałem, mały GS to zawsze bardzo dobra opcja, tak samo jak Transalp 600. No właśnie, Transalp 600 to od lat dobra, a co najmniej bardzo popularna opcja na taniego Adventure'a. Niewątpliwą zaletą jest też, że jako jedyny w dzisiejszym zestawieniu ma silnik dwucylindrowy. V2 Trampka generuje 50 koni mechanicznych i 53 Nm. No i zdecydowanie w towarzystwie wykazuje się dobrą kulturą pracy widlastej dwójki. Transalp od zawsze miał renomę motocykla niezawodnego i wiernego osiołka, partnera dalekich podróży. W końcu do dziś wiele osób wykorzystuje je do turystyki po całej Europie. Z wyższą szybą dobrze chroni przed wiatrem, kanapa jest wygodna, we dwójkę dużo lepiej niż na jakimkolwiek singlu, a do tego jeśli wycelujecie w model europejski, czyli po 97, no to nawet jakoś to hamuje.
Podstawowe wady trampka, na jakie użytkownicy zwracają uwagę, to ogólna ospałość. Demonem energii to on raczej nie jest, zresztą po dziś dzień. Gumowe zawieszenie i słabe hamulce właśnie przed zmianą na dwie tarcze z przodu to też typowa bolączka. Czasami padają, a raczej bywają zniszczone moduły zapłonowe. Ta usterka jest jednak prosta do usunięcia. Poza tym klasycznie uważajcie na trupy w szafie, zakatowane egzemplarze i wszelkiego rodzaju składaki niewiadomej serii i pochodzenia, jak to w chrupkach. Mały przerywnik. Jeżeli uważasz, że te materiały, które tutaj powstają, są wartościowe, proszę zostaw łapkę, komentarz, być może podziel się tym ze znajomymi. Cały czas ponad 70%, tak naprawdę blisko 80% z Was ogląda ten kanał bez subskrybowania. Jeśli jesteś więc jednym z nich, będzie super, jeśli klikniesz suba na dole, mi będzie miło, Ty będziesz widział te materiały, wszyscy wygrywamy. Wracamy do programu. Zanim przejdziemy na pytanie zadane na początku, czy GS, czy Transalp, standardowo jak na ten format, honorowe wypominki. Tym razem znalazło się tutaj dość sporo motocykli na tej liście i każdy z nich teoretycznie mógłby się znaleźć w odcinku, a z jakiegoś powodu tam nie trafił. A zatem jeśli moje propozycje Ci nie leżą, to do 10 tysięcy możesz próbować upolować także to. Po pierwsze KTM LC4 620 lub 640. Dlaczego się nie znalazł? No bo troszeczkę zbyt enduro. Po drugie ten stan w ofertach, które znalazłem na aukcjach, no jest taki dość wątpliwy. Generalnie szansa, że były mocno ciorane 100%. Szansa, że będziecie musieli robić generalny remont 3 godziny po zakupie, sami sobie odpowiedzcie. Po drugie, kolejne BMW R1100 GS. Ten taki paskudny dziobak. Słabo, czasami się znajduje do 10 tysięcy, czasami nie. No wspominam, bo obił mi się o oko. Po trzecie Yamaha xt600. Poprzedniczka XT660R. Jak na dzisiejsze zestawienie troszeczkę zbyt enduro, zbyt taka terenowa, a za mało adventure'owa i tutaj dzieli los także ze swoją siostrą, czyli TTR 600, którą testowałem na kanale i film też gdzieś tam sobie możecie znaleźć. Bardzo fajne motocykle, dużo bardziej terenowe niż wyprawowe. Numer 4 należy do Hondy FX650 Vigor, tudzież FMX, tudzież SLR. Czyli takie funbike'i od Hondy zbudowane na nieco zmodyfikowanym, unowocześnionym silniku z Dominatora. Bardzo fajne, ciekawe motocykle, bardzo w Polsce też z kolei nietypowe. No i no właśnie zastanawia mnie, bo ostatnio obserwuję wysyp tych modeli na polskim rynku. Ciekawe, czemu tak się dzieje. Nie wiem, czyżby jacyś Austriacy albo ktoś podniósł jakieś normy emisji spalin i nagle na zachodzie opłacało się to już tylko sprzedać do Polski. Nie wiem. Numer 5. No nie byłbym sobą, jakbym nie wspomniał Suzuki, czyli DR Big, którego się da kupić do dyszki, ewentualnie DRK 600 czy 650. Motocykle terenowe, w przypadku Biga jest to motocykl duży, ciężki. Musicie się liczyć z tym, że często stan jest bardzo wątpliwy. W przypadku Biga, szczególnie 750, dostęp do części też jest bardzo wątpliwy.
Da się, tylko po co sobie to robić? Tak czy inaczej, jeśli pójdziecie w polowanie na doktora, to polecam cierpliwość i nie rzucanie się na pierwszą z brzegu sztukę, jaką zobaczycie w okolicy. 6 to Kawasaki kle 500. Znalazł się już w jednym z zestawień, był o nim film, pytacie ciągle, więc jakby co, zanim zaczniecie pisać komentarz, a gdzie klekot, gdzie klekot, to tak, wspominam, był w innym filmie. Lecimy dalej. Na koniec, tak ciekawie, Dniepr, bo czemu nie? Nawet z koszem też się da. A teraz odpowiedź na jedno z pytań, które zadajecie mi w kółko i w kółko i w kółko. Alien. Chcę kupić motocykl, co wybrać, BMW F650 GS-a czy Transalpa 600? Dostałem milion takich pytań. No i powiem Wam tak, że to nie jest do końca takie proste. Jakby z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Bo te motocykle z jednej strony są do siebie bardzo podobne, z drugiej mają te różnice, które pomiędzy nimi zachodzą, jakby mogą nam pozwolić troszeczkę to rozdzielić. Za BMK zdecydowanie opowiada się nowocześniejsza technologia, ma 19-calowe koło z przodu, ale ma wtrysk, może mieć grzane manety, ABS i tak dalej. Transalp tego wszystkiego nie ma, za to ma V2, 21 cali z przodu, jest trochę wygodniejszy i zdecydowanie wyróżnia się kulturą pracy, no, V2. Z jednej strony mógłbym Wam powiedzieć, do jazdy solo i trochę bardziej w teren wybierzcie GS-a, do jazdy raczej we dwójkę i raczej turystycznie, dłuższe trasy, być może bardziej Transalpa. Na co zwracać uwagę? Na stan, serwis, na doposażenie, na tego typu rzeczy, jak jest utrzymany ten motocykl. Na co nie zwracać uwagi? No, na rocznik i na przebieg. Umówmy się, to będą motocykle dwudziestokilkuletnie, być może 30-letnie, więc nie ma co na to patrzeć. Jeśli jest w dobrym stanie, to olać tam przebieg i rocznik. Wiecie, o co mi chodzi. A co na końcu powinniście wybrać? Ach, to już zależy od Was. No, ja mogę tylko podpowiadać. Odpowiedź, której zawsze udzielę natomiast i wydaje mi się, że jest dość rozsądna, to ten motocykl, który w Waszym budżecie znajdziecie w lepszym stanie. I to taka wydaje mi się najbliższa temu, co sam sobie bym chciał poradzić. Poza tym umówmy się, zadychę, ani wielkich cudów, ani mega różnic i tak nie będzie. Kochani, to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli szukacie taniego adventure'a, dual sporta na początek, to są moim zdaniem najciekawsze opcje. Jak zawsze komentarze są Wasze, dawajcie łapki w górę, bo to pomaga algorytmowi i pomaga, żeby ten film pokazał się większej ilości ludzi. Jeśli macie znajomych zajawionych tym tematem, to też im to podepchnijcie, subskrybujcie ten kanał, bo dzięki tym łapkom, komentarzom, subskrypcjom jest mi po prostu łatwiej robić więcej fajnych, ciekawych materiałów, zarówno o tych motocyklach starszych, jak i o tych całkowicie nowych. Was to nie kosztuje, nie? A mi jest bardzo miło. Poza tym, a co tam powiem zuchwale, jestem w drodze po 20 tysięcy subów. No dobra, jeszcze trochę brakuje, ale wie, pomóżcie, klikajcie, klikajcie, subujcie się i do następnego.